Cześć, witajcie z tej strony Filip, a to jest kolejny odcinek z Robloxa. I dzisiaj pogramy sobie w Car Crushers, chyba 2. I tak ostatnio widziałem, że wam się film spodobał, więc postanowiłem zagrać jeszcze raz. I dzisiaj pogramy w, tak jak wam mówiłem, w Car Crushers 2. Możecie napisać, jaki film mam nagrać jutro. Jaki film mam nagrać jutro? Ej, gdzie ja jestem? W tamtą stronę tutaj. I możecie napisać, czy wam się film podoba. Możecie zostawić już łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję. A my zaczynamy. Co to jest? Ło, jak się typ wysypał. Poczekajcie, o, dobra. Hops. Dobra, jedziemy. Dzisiaj film jest o 15:30, dlatego, bo nie zdążyłem jakby nagrać odcinka, bo miałem do późna lekcję i nie zdążyłem nagrać odcinka, więc przepraszam was bardzo za to, a <clears throat> no tak jak mówiłem, możecie zostawić dużo łapek w górę, bardzo bym się ucieszył, gdyby było ich aż 5. <laughs> Wiem, dużo wymagam, ale może albo nie, dobra, wiem co. Dajmy, że jak będą 3 łapki w górę, to wtedy robię następny odcinek z tego. Więc zależy, ile osób to oglądnie. Dobra, my jesteśmy tutaj. No, dawać. Zgopobi. O, ja chcę być z tym gościem, ja chcę być z tym gościem. Kamil? Tak, Kamil Kololo. Kolo. A, Kamil Kolo 1 1980. A tam było nas widać z tamtej strony. No. Ty, ty i ty. Wybierać. No, a ja, to auto jest fajne. Ja chcę być z tym i z tym w drużynie. Aha, nie, bo to jest wybuchowy berek. To nie. Kto ma? Nie ja. Kto ma? Bo nie wiem, tamten ma, dobra. Jedziemy tu. O, nie wyjadę. O, jak się gościu wysypał. I wybuchli. Ja muszę tak jechać blisko kogoś, bo nie wiem. Dobra, tamten ma bombę. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy.
Kto ma? Tamten ma. Dobra, trzeba uważać. Ło, jak się rozsypali. Tamten ma bombę. Jedź, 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 chłopie, jedź. No. No i wybuch. Dobra. Który ma bombę? Nie ja. Nie on. Nie no, kto ma bombę? Tam był gościu z bombą. Dobra. Bomba. Kto ma bombę? Tam był. On tu ma ktoś bombę. Chyba. Nie. Nie, spadaj. Ja! Nie, ej, ja nie chcę wybuchnąć. Ojcz. Chyba się trochę poniszczyłem. Dobra. To ja wam to przewinę. Ja wam to przewinę oczywiście i widzimy się na następnym naszym wyścigu. Nie wyścigu. No, wiecie. Dobra, trzeba czekać. What? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gościu wybuch. Bum. Nubek! O, jest bomba. 3, 2, 1, no i wybuch! Boom! <clears throat> Dobra, witam was z powrotem. Ten pan wygrał. Fuf 1000 wygrał, więc szkoda, że nie ja. Może ja też kiedyś wygram. <clears throat> W ostatnim odcinku chyba kiedyś wygrałem. Byłem siódmy. Spoko.
Dobra. Centrum startowe. Tu! Centrum startowe, ludzie. Centrum. No dobra, niech będzie już szczyt góry. Na szczycie góry jeszcze nie grałem. Dobra, komis. Wybierz. Jedziemy. Toyotą. Aygo. A nie, grałem tutaj. To szczyt, ja wiem, co to jest. Dobra, gościu. Jedziesz ty. Chodź tu. Gościu jedzie autobusem. Nara. To co mi robisz? Jadę bez jednego kółka. <laughs> Okej. Strasznie mi laguje. Patrzcie, jak zrobiłem. O, tutaj jest moc specjalna. F, moc specjalna, moc specjalna. Nic mi to nie dało. Dobra, komis. No, wybieramy. I jedziemy. Dobra, jedziemy. Szybko, do autobusu. Za autobus jest dużo tych. A, patrzcie. Patrzcie, jak spłonęli. Dobra, tamten autobus też trzeba. No, przesuń się tą korsą. Ciebie trzeba, typie. Jesteś za duży na tą walkę. I w autobus. No, mało mu zabrałem. Dobra. Jutro za 2 dni na kanale może będzie GTA Online, więc spodziewajcie się GTA. Dawno go nie było, więc też postanawiam nagrać. Dobra, dawajcie w autobus. Nie przedłużam. O, mówiłem już, że zostawcie łapkę w górę? Chyba nie. No, więc zostawcie łapkę w górę. Ja tu trąbię na was. No jedź. O, jest, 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 jest. Dajcie mi to, dajcie mi to. Pod Q można włączyć. Nara! No chodź tu tą korsą. W sensie tym dużym dziadem. I...
Ej, czemu mu nic nie zabieram? Ja chcę go rozwalić. Łod, jak go wzięło! Dobra, odradzamy się. No, odpalaj ten silnik. Jedziemy. Nara. Jeszcze go walnąłem na końcu. Dobra. Gdzie ty tam, chłopie, podjeżdżasz? Przecież ja cię rozwalę szybciej. No, ej, halo. A ten jak biegnie i go próbuje walić. Zostaw moją korsę, chłopie. No i go rozwalił. Fajnie. Dobra. Bum. What? Co jest? W autobus. Co on ma? A co jest w wulkanie? W wulkanie nie, w górze nigdy nie byłem. Aha, nic tu nie ma, okej. Pff, rozwalił się. Dobra, jedziemy. Przepraszam was, że odcinek jest o godzinie 15:30, ale nie wyrobiłem się z czasem, żeby go nagrać. No teraz jest dokładnie godzina 14:45. I nie wyrobiłem się z czasem, żeby go nagrać. O, odblokowano pojazd. Dawać mi go. Szybko. Pojazd, pojazd, pojazd. Wybierz, no. Suzuki. Dajcie mi Suzuki. No. Dobra, jest. Jedziesz. Jedziesz tą wielką korsą. Ja na to mówię korsa. No jedzie. Haha. <laughs> Spadł. Dobra. Wrąbać się w nich. F. Nara. A ten już kółek nie ma. Mówię wam nara, to nara. Ha, bo jak R kliknąłem. Kurczę. Miałem F kliknąć. I bum. No uderz w go. Uderz w niego.
No. Ej, zostaw mnie. Dobra, jedziemy. <laughs> Ej, spadł. Nie wiem, czy to było widać na kamerce, ale... O, tam jest coś. Nie, zostaw mi to, gościu. Zostaw. Ja to będę miał. No i co? I oczywiście musiałem wjechać w to. Dobra, Q to jest moc specjalna, tak? Nara. O, ty, może tego gościa rozwalę. No. Jedź, jedź, autko. Rozwal go. Rozwal, rozwal, szybko. No. Jej, rozwaliłem knockout. No, jeszcze 7 sekund. Już może, już nawet mamy przegraną. Bo chyba nie ja wygrałem. I kto wygrał? Wygrywa. No, wiedziałem. Dobra. Jeszcze kilka rund, z dwie rundki i kończymy odcinek. Bo odcinek też nie może być za długi ani za krótki. O, czwarty byłem. Fajnie, spoko. Kopanda. Kopanda 2. A, bo tu jest 14 graczy, spoko. Przetrwanie. Czołgiem, czołgiem, czołgiem ludzie. No i wszyscy na czołg głosują. Będziemy czołgiem jeździć. Wszyscy na czołg głosują. I tu pewnie będzie, no, silny niszczyciel, że on będzie, że ten ktoś będzie jakby tym, że my kontra ci dwaj i oni będą jeździli czołgami. Kopanda. Dobra. Mega Fabi. Kto to jest? Nubek jedzie radiowozem policyjnym. <laughs> No, dawać. Jeszcze 4 graczy. Musimy chwilę poczekać. A jedzie ktoś Corsą? Ale nie, ale jedzie Reginą. O, widzicie? I tutaj mamy czołgi do wybrania. No, 19, Szymon, 19. Czym on jedzie? To będzie trochę... To będzie ciężko pokonać. Dobra. Jedziemy. Atakujący, ła! Jedziemy. Czemu oni się nie ruszają?
Nie! Zostaw mnie! No i zniszczył. Odwróć R. Jedziemy jeszcze raz. Patrzcie, jaka muzyczka. Jedziemy na tą wielką korsę. Czemu ja dzisiaj na wszystko mówię korsa? I najlepiej to mu się pod koło ładować. Bo wtedy odczepisz mu koło i jest koniec. No i strzelaj, strzelaj, babo, strzelaj. Ej, nie mogę, kurczę. Jedziemy jeszcze raz. Jedź. Jedź tym Suzuki. A to... O, przynajmniej coś zabrałem. Dobra, jedziemy na nich. Zawracam. Jak się w nią wbili. Ja nic jej nie robię. A ten jedzie na zakręcie. Patrzcie. Mogę się w niego walić na drifcie. Nie wiedziałem, że tu się tak da na drifcie jeździć. Oczy, nic się nie dzieje. No strzelaj do swojego, tak, strzelaj. No, spadł. Jeszcze tylko ją rozwalić. Dobra. Bum! Znaczy, nic jej nie rozwaliłem. Trzeba gdzieś zjechać. Chłopaki, mamy dokładnie minutę. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Ło! No i co? I wygraliśmy. Ja tutaj skaczę. A nie, to w tą stronę. Tutaj jestem, tutaj. Skaczę. Tutaj. A ten robi daba. Nie, nie, nie daba, tylko tego. Który byłem? Szósty. Spoko. Szósty, ale nie najlepszy. <coughs> Dobra. Co teraz? Kosmiczne jądro czy skrzyżowanie? Dajmy na skrzyżowanie. Nie no, nie będzie kosmiczne jądro. Dobra. Jedziemy. Wybieramy. Oczywiście nasze piękne Suzuki. No, ej, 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 ej. F.
F. No odwróć się. Dobra. Aha, bo w to można wpaść, okej. Wow, ej, takie w Minecrafcie coś zrobić, to nieźle by było. Możecie mi napisać, czy robimy takie coś w Minecrafcie. W komentarzach. Oczywiście wszystkie komentarze serduszkuję. No dobra, nie wszystkie. Te, co mi się... Możecie na przykład podawać pomysły na filmy. W komentarzach to może nagram jakiś film. Raz jechałem takim autobusem, jak tylko mogłem. Idź mi stąd, gościu. <clears throat> Przez ciebie nie mogę jechać. No co mi robisz, ty buraku? A w sumie nie, to nie jest burak, bo on nie jest czerwony. Czekajcie, co jest niebieskie? Ty borówko. On jest borówką. Jak na zakręcie, patrzcie. Bum. Wrąbałem się w niego bokiem. Jest tam coś? Nie ma chyba tych. Uwaga. I... BUM! Bokiem. No oni mnie gonią. Nie, nie. Nie, nie, proszę nie, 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 nie. Aha, bo tu się... A nie, ej, myślałem, że można wjechać. Nie można jednak. Szkoda. Komis. Wybierz. I co? Jedziemy. Dobra. Dawać no. Tego wielkiego byka. W sumie to, bo tu był ten. No tu była... O, tam jest autobus. Jedziemy na autobus. Zrzucę autobus. Może. Nara. Jak poleciało coś. Dobra. A ty gdzie jedziesz? Ślamazaro. Nie. No i brawo. <laughs> Dobra, jedziemy jeszcze raz. I to już chyba będzie ostatnia rundka. O, mam dopalacz, mam dopalacz, mam dopalacz, mam dopalacz. Dawaj, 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 dawaj. Gdzie jest autobus? Autobus, potrzebuję autobus. Boom. Knockout. F. Ej, odblokowałem jakiś nowy pojazd. Poczekajcie, zobaczmy. O, spoko. Bierzemy. To jest Lexus. Stop, stop smog. <laughs> Go hybrid.
Tam coś jest, dobra. Jedziemy po tą moc specjalną. <clears throat> Skręcaj tym autem. Dobra, jedziemy. Tutaj, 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 tutaj. I nara. Jak go wywaliło! Knockout. Ej, ale ci... Co mi robisz? Halo. No tak, rozwalcie go, rozwalcie. Mojego Lexusa. Mój Lexus. Tam coś jest. Dawaj, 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 dawaj. Nie, typie, nie, proszę, nie. Nie, będzie pierwszy, będzie pierwszy, będzie pierwszy. Nikt nie był. Cofaj, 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 no i on ma. Ajdź. Ojdź. Dobra, odrodzenie. Jedziemy naszym Lexusem. O, patrzcie, co ja tu mam. Na tym wygrałem ostatnio. Zdobyłem nowe auto. Dawać. Bierzemy. I się wbijamy w gromadkę. Albo w autobus najlepiej. Skręcaj tym! Ej, ludzie, to nie skręca. Dobra, jedziemy. Nara, blisto. Miałeś słabe opony. Przesuń się, człowieku. Co ty mi robisz? No i rozerwali mi opony. Dobra. Jeszcze 5, 4, 3. O! Knockout. 2, 1. No, odwróć się. Odwróć. No. A, R. Dobra, jedziemy. Jest gdzieś jakaś moc specjalna? Nie ma. O, tu jest, dobra, mam, widzę. Jedziemy i teraz... Moc specjalna. No, spróbujcie się we mnie wbić. Albo w sumie nie, ja się w was wbiję. Tylko wy mnie nie możecie uderzyć. Kurczę, ej, ej, rozwalę go, nie, rozwalił go. Kurczę, typek go rozwalił. No. Dawać, rozwalę go. Rozwalę cię, ogórku. Bo on ma, tak się mówi na to auto, ogórek. Knockout. Ej, myślałem, że tamtego zrobię.
Haha! A, mi też rozwalili. Fajnie. Ej, typie, ale ja chcę wstać. No, odradzamy się i jedziemy jeszcze raz. I dosłownie za 40 sekund film się kończy. Więc macie czas zostawić łapkę w górę, a ja jadę po tamtą moc, co tu jest. Może jeszcze kogoś zdążę. Kurczę. Nie tak to miało wyglądać. No, mamy 19 sekund. O, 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 puśćcie mnie, puśćcie mnie, puśćcie mnie, puśćcie mnie. Moc specjalna, 14 sekund, nie dojadę. Kurczę, gościu ją wziął. Nara. No, to koniec. 4, 3, 2, 1 i koniec. I kto wygrał? Niech to będę ja. O, wygrałem. No, to trzymajcie się, cześć i pa pa!